Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na pytanie. A pytanie jest, co on teraz zrobi? Karty. Przełożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Wieża. Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy. Dołożę kartę. 5 mieczy. Dołożę kartę. 8 monet. Dołożę kartę. Król buław. W spodzie talii jest karta wisielec i to może być tło czytania. To jest stagnacja, brak ruchu. Sedno, księżyc. Nieprzytomność, iluzja, zazdrość. Księżyc pokazuje sytuacje, które uległy zmianie. Postrzeganie świata zmienia się w sposób diametralny. Coś przed nami było ukryte pod osłoną nocy. Widzimy prawdę. Ta droga była długa i kręta. To jest przełomowy moment w naszym życiu. To też jest spotkanie osoby, która odmieni czy odmieniła nasze życie. Wcześniej oderwaliśmy się od rzeczywistości. Widzieliśmy to, co chcieliśmy zobaczyć, albo słuchaliśmy tylko tego, co chcieliśmy usłyszeć. Widzieliśmy sprawę w złym świetle. To też jest samo oszukiwanie się. Jest trudność, aby rozliczyć się z przeszłością. Też pojawiły się twórcze wizje. I na wizjach to się zakończyło. Czyli były tylko słowa, słowa, słowa. Parole, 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 parole. Marzyliśmy o czymś nieosiągalnym. Co wychodzi naprzeciw? Wieża. To jest podnoszenie się po wysokim upadku. To jest odbudowa. Znajdź w sobie siłę do zmiany, by nie pozostać zdanym na łaskę losu. Utknęliśmy w przeszłości. Trzeba sięgnąć po pomoc specjalisty, bo grozi depresja lub twoja depresja za długo trwa. A to na pewno nie przyniesie niczego dobrego.
Wynik, odpowiedź, rada. As mieczy, piątka mieczy, ósemka monet i król buław. Należy ruszyć w nowym dla siebie kierunku, z nowymi pomysłami. Stawiaj granice, pracuj nad granicą, zadbaj o siebie, zadbaj o swoje środki. Należy poważnie podejść do kwestii miłości i nie bujać w obłokach, widząc kartę Księżyc. To też jest restrukturyzacja siebie, praca nad sobą, rozwój osobisty. Bo tutaj mógł być nawinięty nam makaron na uszy, ale sami tego chcieliśmy. Słuchaliśmy to, co chcieliśmy usłyszeć. Tutaj był prowadzony związek według scenariusza tego króla buław. Nie szukaj drugiego dna, nie analizuj. To też jest egoizm. On nie chce żadnej zmiany. To ty musisz się zmienić. Chciałaś księcia na białym koniu, to teraz jedziesz ze stajnią. Tutaj było zadowalanie innych swoim kosztem. Czyli bądź ze mną, a ja poniosę wszelkie koszta. Poświęcę swoją reputację. Król buław potrafi wezwać partnerkę na dywanik. On przekracza granice w pracy, w domu i w związku. Strata będzie twoją wygraną. Król buław żąda, aby za nim biegać. Żąda, aby kobieta za nim biegała, więc jest niedojrzały. Jest przekonany o swojej zajebistości. Również może równać się z Bogiem, więc w główce mu się przewróciło. Postaw na siebie, na swój rozwój osobisty. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Po pierwsze miłość, po drugie miłość, po trzecie miłość. I po czwarte miłość własna. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.